Ja cały czas źle mówiłam. To jest True Match w ogóle. True Match. Co ja sobie w ogóle wytę? Match Perfection. Perfect Match. Perfect Match. True Match. Cześć, zapraszam Was do nowej sagi. Będzie teraz o korektorach. Pierwszy film, czyli ten, to tak naprawdę taka baza wyjściowa, ponieważ dzisiaj pokażę Wam moje ulubione i znielubione produkty. E, przyznam szczerze, że ten film ukazał się po tak długim czasie, mimo że wiele z Was wiedziało o tym, że będę go robić, bo zapowiadałam to. Ukazał się po tak długim czasie dlatego, że musiałam się do niego rzetelnie przygotować. To było dla mnie najważniejsze kryterium. Wiele z tych korektorów, które dzisiaj Wam pokażę, kupiłam specjalnie po to, żeby dzisiaj o nich opowiedzieć. Były to rzeczy, które mm, Was pytałam yy, i były to produkty, które same zachwalałyście. Ja je przetestowałam i dzisiaj mogę opowiedzieć. Korektory są z różnych półek cenowych i mają różne zastosowanie. Pamiętajcie, żeby kupować tylko to, czego potrzebujecie. Ja e, powiem o najważniejszych trzech kryteriach. O kolorze, o trwałości i o stopniu krycia, ponieważ te trzy rzeczy decydują o tym, do czego on będzie mm, dobry po prostu. Oczywiście trwałość uważam to za coś, co jest niezależne od tego, na co, na jaką część ciała i w jakim celu e, aplikujecie korektor. Po prostu trwałość powinna być zawsze dobra, ale jeśli chodzi o kolor i o krycie, tutaj e, wybór w zależności od tego, co chcecie nim robić, jest bardzo istotny. Są też korektory, które uważam za uniwersalne, które możecie używać także pod oczy i na zakrywanie zmian mniejszych lub większych, ale o tym oczywiście wspomnę. Dobra, to zaczynamy. Ja je podzieliłam parami albo trójkami, w zależności od taki, takich jakby swoich grup. Łatwiej jest mi po prostu zestawić, ponieważ chcę, żeby to było na zasadzie porównania, a nie tylko samej opinii, ponieważ jest, jest to bardziej budujące. Zacznijmy od korektorów w pisaku. Ja mam dwa. Jeden z Yves Saint Laurent, to jest kultowy Touche Eclat, pierwszy korektor w ogóle tego typu, e, oraz odpowiednik tańszy z Golden Rose. E, one mają jakby gramaturę podane, w, jedno ma w mililitrach, drugie w gramach, więc nie można tego przełożyć jeden do jednego, więc nie powiem wam, który jest większy, e, który ma więcej. E, tutaj nie widać po prostu tego zbiorniczka, więc ciężko jest stwierdzić. E, To są korektory, każde każdy korektor w pisaku jest korektorem lekkim. Pamiętajcie, że nimi e, jakichś syfków bądź e, plam na ciele nie zakryjecie. Nie ma takiej opcji, bo one są półprzejrzyste i zawsze lekko rozświetlające. Nie chodzi o to, że mają jakieś drobiny, które się świecą, tylko taką mają formułę, bardzo lekką. E, dlatego nadają się pod oczy, specjalnie dla tych osób, których e, e, po prostu problem e, okolic oczu nie jest duży. Wtedy działają rewelacyjnie. Dają lekkie rozświetlenie, tak jak wcześniej wspomniałam, więc można je potem na podkład kłaść też w miejsca, w które potrzebujemy po prostu więcej blasku, czyli broda, okolice nosa, czoła i kości policzkowych. Można, ale nie trzeba. Najczęściej właśnie w okolice oczu. I powiem Wam szczerze tak, to jest... Um, ten z Yves Saint Laurent to jest sto pięćdziesiąt złotych, to jest piętnaście złotych.
I są prawie takie same. Prawie takie same? Sorry, są takie same. E, jak to testowałam? Używałam jednego pod jedno oko, drugiego pod drugie oko, mieszałam to, zamieniałam kilka dni pod rząd i naprawdę nie widziałam żadnej różnicy. Kolory akurat tych dwóch są niesamowicie podobne, dlatego to mi ułatwiło ten test, bo nie widziałam żadnej najmniejszej nawet różnicy w kolorze, nawet jak patrzyłam bardzo z bliska w lusterko. E, ten to jest dwójeczka, a ten to jest czwórka. To jest jasny beżowy kolor, obydwa mają jasny beżowy kolor. E, Jeśli chodzi o wybór już na półce, te z Yves Saint Laurent mają lepszy przekrój kolorystyczny. Wiem, że co najmniej pierwsze trzy, pierwsze trzy e, numery nadają się do czegoś. Jedynka jest jednak troszkę bardzo, troszkę za, za różowa. Jeśli chodzi o te z Golden Rose, wiem, że dwa kolory się znakomicie nadają, jeśli chodzi o okolice oczu. E, ten ostatni jest za ciemny, a jeden jest taki bardzo, bardzo różowy, więc niekoniecznie. Ale dwa z nich i trzy z tego są, są, są w porządku. Wszystko zależy od tego, jaki macie kolor i w ogóle. To będzie na pewno w kolejnym filmie, bo dobór odpowiedniego koloru to kluczowa sprawa, jeśli chodzi o tuszowanie zaciemnień w okolicach oczu. Jeśli chodzi o trwałość, to oba pod oczami świetnie się sprawują. Oczywiście nie można przesadzić z ilością, ale to tak jak każdego kosmetyku. Nałożony tak po jakichś tam dwóch kliknięciach, czy tam lekkim przekręceniu ten, bo to się tak obkręca w okolicy oczu i wklepany, pięknie zostaje do końca dnia. Dobra, to mamy tu. W tym pojedynku <laughs> wygrywa zdecydowanie Golden Rose. Teraz mamy dwa korektory, takie jak, jak błyszczyki z taką pałeczką, z aplikatorem. Nie lubię niestety takiej formuły, ponieważ jest mało higieniczna, no ale co zrobić. Jeśli chodzi o te dwa korektory, mam jeszcze inne, które w ten sam sposób się aplikują, ale dlaczego teraz zestawiłam te dwa razem? Są to obydwa korektory z niskiej półki cenowej, ponieważ Bell to jest około czternaście złotych, a Essence około jedenaście. Jak widzicie, pojemniczki mają te same, można powiedzieć, że może i nawet z jednej fabryki pojemniczkowej. Ale co mają ze sobą wspólnego? Jeden wielki minus, ponieważ one zmieniają swój kolor, kiedy zasychają. I tak, jeden i drugi występuje w dwóch tylko kolorach. Z Bell mam dwójkę, a z Essence mam jedynkę. Jedynka jest taka żółtawa, dwójka jest beżowa, tak jakby ciemniejsza o kilka tonów. Jeśli potrzebujecie takiego koloru, a zazwyczaj jest to dobry kolor do, do tuszowania e, jakichkolwiek zmian, ponieważ jest to naturalny kolor skóry, jest w porządku, ale ciemnieje, więc trzeba wziąć na to poprawkę i to sprawia, że ciężko jest go dobrać i wtopić po prostu w całą resztę twarzy, żeby był niewidoczny. Jeśli chodzi o Bell, ten multimineral, e, nie wiem, dlaczego on ma tak dużo dobrych recenzji. Essence jest zdecydowanie lepszy, ponieważ nie zmienia aż tak tego koloru, tak jakby jest ciemniejszy, ale ten multimineral, moja dwójka, która jest normalnie taka żółtawa, beżowa, staje się kurczę pomarańczowa. Jeśli chodzi o w ogóle trwałość i zachowanie się jego na skórze, Masakra! Masakra, naprawdę. Um, obydwa całkiem dobrze kryją, ale ten Multi Mineral tak jakby on się sam gruntuje, ale bardzo kiepsko pracuje na skórze, jeśli chodzi o okolice oczu, nawet kiedy dacie go w cienkiej ilości, nie wygląda to dobrze. Zdecydowanie nie. Essence w tym wypadku dużo lepiej się sprawuje. No ale odradzam tego Multi Mineral. Też dużo osób skarżyło się na to, że on piecze w okolicach oczu, więc, więc nie fajnie. Także on idzie out. Ten z Essence jest, jest, jest w miarę w porządku, ale weźcie na niego poprawkę. Nie jest to coś, co tak polecę ze szczerego serca. Teraz dwa maczki, zupełnie inne. E, oba świetnie kryją, oba kosztują siedemdziesiąt cztery złote, każdy korektor, prawie każdy w Macu kosztuje siedemdziesiąt cztery złote. Um, ten to jest kosmetyk bardzo kultowy, to jest jeden z ich pierwszych e, korektorów. Jest ciężki, kremowy, ale kryje cudownie. Nie ma żadnego drugiego korektora, który kryje tak dobrze. Jest porównywalny do tych kółek na przykład z Kryolanu, ale te kółka nie zachowują się w tak dobry sposób. Jeśli chodzi o tak mocno kryjący produkt ym, i tak porządny, jeśli o to chodzi, pamiętajcie, że zawsze jest, ym, zawsze one będą ciężej pracować z wami, zawsze będą bardziej widoczne na skórze. Nie ma takiego korektora i zapamiętajcie to sobie, który idealnie kryje, świetnie się wtapia i nie jest widoczny na skórze. Takiego podkładu zresztą też takiego nie ma. Nie uzyskacie rewelacyjnego krycia i lekkości. Po prostu te dwie rzeczy się absolutnie wykluczają. Yy, ale można oczywiście lepiej i gorzej. Jeśli chodzi o ten, yy, wielkim plusem jest to, zresztą jeden i drugi. Ja je bardzo lubię, dlatego że je można dozować. Yy, użyć, użyjecie w małej ilości i wyglądają, e, wyglądają świetnie, e, pięknie wtapiają się w skórę, bardzo dobrze utrwalają jakimkolwiek pudre, pudrem nawierzchnim e, utrwalającym. Ten występuje w piętnastu kolorach, ten w dwudziestu jeden. Dobranie ich pod kolor skóry jest po prostu bajką, dlatego że obydwa są w, no, w taki, takim, takim przekroju, że no, każdy coś dla siebie znajdzie. E, najważniejsze jest to, że występują tony i ciepłe, i zimne, więc, więc to ułatwia bardzo mocno sprawę. W sklepach Maca też e, oczywiście aplikują Wam i dają próbki i tak dalej, i tak dalej, więc to, to jest spoko. E, lubię je, jeśli chodzi o te droższe korektory. Zdecydowanie polecam Pro Longwear, e, dlatego że on jest bardziej uniwersalnym korektorem. Ten możecie użyć pod oczy, ale trzeba bardzo uważać i trzeba być naprawdę wprawionym w aplikowaniu tego typu ciężkich produktów. Tak, nadaje się, ale naprawdę uważajcie na niego. W sensie uważajcie, krzywdy wam nie zrobi, ale wy możecie sobie zrobić krzywdę jego aplikując w zły sposób. O, w ten sposób to ujmę. Jeśli chodzi o Pro Longweara, jest cudowny przez swoją e, całkowitą uniwersalność i łatwość pracy oraz to, że on się sam utrwala, ale wygląda dobrze na skórze. Pamiętajcie, że jeśli przesadzicie z każdym dobrze kryjącym produktem, jak już wcześniej wspomniałam, będzie on bardzo mocno widoczny. E, on jest super, dlatego że możecie dać jedną kropelkę, uzyskacie świetne krycie, dobre utrwalenie i trwałość. E, a jeśli przesadzicie, no to wiadomo, każdy produkt będzie wyglądał jak do bani. Teraz coś z kolorami. Mam taką, takie kółeczko korektorów z Oriflame. Słuchajcie, one się świetnie sprawują tak naprawdę. Cena jest różna w zależności od tego, czy kupicie na promocji, czy nie, ale ogólnie nie są one drogie. Są to kremowe produkty, e, tak jak zresztą ten z MACa Studio Finish, e, ale e, naprawdę zadziwiły mnie. E, są bardzo fajne, ale pamiętajcie, że ko- kolorowy korektor e, to naprawdę jest e, coś, co bardzo trudno się używa. Powrócę do tego tematu przy aplikowaniu korektora, ponieważ wtedy to jest najbardziej istotne. Jeśli chodzi o sam produkt, jeśli potrzebujecie czegoś z kolorem, a pamiętajcie, że nie zawsze potrzebujecie. To, że jest zielony i że macie naczynka, wcale nie znaczy, że zielony Wam najlepiej te naczynka zakryje. I o tym też będę mówić przy zakrywaniu takich rzeczy. Także jeśli chodzi o coś w tym stylu, ten polecam zdecydowanie. Próbowałam ten z Catrice, też taki zestaw, nie bardzo. Teraz trzy sztuki z Bourjois Healthy Mix, on kosztuje około czterdzieści złotych. Match Perfection, coś co jest totalnie moim zdaniem niedoceniane z L'Oreala, on kosztuje około trzydzieści złotych. I bardzo słynny, zresztą niestety jego minusem jest opakowanie, bo się wszystko ściera, to jest Collection dwa tysiące i bardzo, bardzo znany korektor, mój jest w kolorze jeden Fair. Tutaj też mam jedyneczkę i tutaj mam pięćdziesiąt jeden. Wszystko jeden. Czyli najjaśniejsze oczywiście, bo wiadomo, ciemniejszy mi jest niepotrzebny. I tak, ten, jeśli chodzi o jakość i trwałość i to, jak on wygląda, świetny. Ale powiem Wam, że kolor dla mnie jest totalnie nietrafiony, dlatego że mm, te korektory są bardzo mocno żółte. Jeśli ktoś z Was potrzebuje mocno żółtego produktu, super, to będzie rewelacyjne, dlatego że on wygląda pięknie po całym dniu i jeśli chodzi o okolice oczu, i jeśli chodzi o jakieś inne zmiany do zakrycia. Oczywiście nie jakieś takie, że e, macie dużo, duże, rozległe miejsce, bo z tym już e, trochę gorzej, e, ale jeśli macie lekką, lekkie przebarwienie bądź rumień, e, to świetnie da radę. Także jeśli kolor jest ok, to jest świetny produkt. E, dalej lecimy. E, tak jak już wcześniej, wcześniej wspomniałam, e, ten Match Perfection jest dla mnie totalnie niedocenianym produktem, ponieważ ten korektor jest świetny. Występuje w czterech kolorach. trzydzieści złotych to naprawdę bardzo dobra cena za taki produkt. Jest bardzo wydajny, dobrze kryje, jest y, ty, tym typem uniwersalnym, dlatego że możecie dać go w okolice oczu i możecie także mm, zakrywać nim jakieś przebarwienia.
Z tym, że oczywiście pod oczy delikatnie. Pamiętajcie, że często w te miejsca mniejsza ilość produktu da lepszy efekt niż większa ilość. Eee, tak, cztery kolory i każdy z nich w sumie jest e, dobrym odcieniem, dlatego że nie jest za dziwny, o, mogłabym tak powiedzieć. So, wszystko to są beże i nie łamią się bardzo mocno na jakieś inne kolory, w zależności od tego, jaką, jaką macie karnację, czego potrzebujecie. To jest całkiem łatwo dobrać. Okej. Jeśli chodzi o trwałość, to jak najbardziej też. I teraz Collection dwa tysiące. On kosztuje około dwadzieścia złotych. Jest to najgorzej dostępny z tych wszystkich produktów, ale często jest na Allegro. Świetne są te korektory, muszę Wam powiedzieć. Ten numer jeden to jest najjaśniejszy korektor, jaki, z jakim kiedykolwiek się spotkałam, więc jeśli jesteście totalnie białe, to ta jedynka będzie dla Was dobra. Ona ma beżowawy kolor, nie jest ani mocno mm, y, żółtawa, ani, y, pom-, ani pomarańczowa, ani różowa, ale jest to zdecydowanie zimny kolor, ale większość osób, które są bardzo jasne, oczywiście y, ich skóra wpada w zimny kolor. Dla mnie też jest świetny, ja go używam wtedy, kiedy chcę mocniej, mocniej wykonturować swoją twarz. Właśnie używam go w okolice oczu. On bardzo mocno kryje, pod oczami może być bardziej widoczny, więc jeśli potrzebujecie mocnego krycia, które się dobrze zachowuje i za świetną cenę, to to jest najlepsze dla Was rozwiązanie. Na jakiekolwiek zmiany też na twarzy, mniejsze, większe, one wszystkie się świetnie sprawują. No też minusem właśnie też jest to, że no nie, nie da się tego przetestować um, na żywo. Każdy z tych korektorów możecie też sprawdzić na zdjęciach w internecie, w grafice Google, e, jakie są kolory, jak one wyglądają w porównaniu do siebie, ale wiadomo, to nigdy, jakby testowanie na żywo nigdy nie będzie, nie, testowanie, testowanie, patrzenie na kolory na zdjęciach nigdy nie będzie tym samym, co testowanie ich na żywo. Tak jest. To moja myśl końcowa. A teraz podsumowanie. Jeśli chodzi o niską półkę cenową, jeśli potrzebujecie niewiele krycia, zdecydowanie ten z Golden Rose będzie czymś, co Was zadowoli. Byle kolor był dobry, byle dobrać dobrze kolor. Jeśli chodzi o średnią półkę, już odrobinę wyższą cenę, to świetny jest ten z Collection dwa tysiące. Dalej lecimy, odrobinę droższy jest True Match z L'Oreala, którego nazwę wcześniej źle wymawiałam, bo sobie ubzdurałam, że to Match Perfection, a to zupełnie inna firma, jak dobrze wiecie. Także tak, cały czas chodziło mi o, o tego, o tego Perfect Matcha, e, Perfect True, True Matcha. To jest napisane w ogóle True Match i Perfect Match, ale True Match, chodzi o True Match, tak.
Ym, także super. Zresztą wcześniej już o tym wspomniałam. Jeśli chodzi o, o wyższą półkę, może, jeśli możecie sobie pozwolić na coś droższego yy, i to jest coś, co spełni Wasze oczekiwania, to zdecydowanie Pro Longwear z Maca. Okej. Okay. To by było na tyle, takim słowem ogólnym. E, Oczywiście zachęcam Was do filmów, które za chwilę się ukażą i będą o tym, jak się nimi fajnie posługiwać, jak się nimi dobrze posługiwać. Fajnie to może być zawsze, ale nie zawsze e, fajnie to może wyglądać na koniec. A ja Wam pokażę, e, gdzie najczęściej spotykałam, że ludzie popełniają błędy i co można zrobić, żeby mm, fajnie zakryć swoje sińce pod oczami i e, przebarwienia, e, na przykład rumień, bardzo rozległy rumień, którego ja mam i z którym walczę, e, lub po prostu zwykłe małe mm, plamki, a to jest chyba najłatwiejsze, więc tutaj mocno tutorialu jakiegoś nie trzeba. E, to jest to. E, oczywiście planuję sagę o podkładach, ona będzie niedługo, jestem teraz cały czas w trakcie przygotowywania się, także ona będzie, nie musicie pisać, ja wiem, tak, jest taka potrzeba, będzie to. Okej, dziękuję was ba- dziękuję Wam bardzo i piszcie mi koniecznie na dole, e, czy macie swoje takie super typy korektorów, e, o których, e, których nie uwzględniłam tutaj. Było kilka sztuk, które, e, których nie kupiłam, dlatego że one już na samym starcie dla mnie odpadały ze względu na kolor. Nie byłabym w stanie ich przetestować, ponieważ nie mogłabym ich nosić na własnej skórze. Bo byłyby, bo jedynki, tak zwane jedynki byłyby za ciemne po prostu, krótko mówiąc. Ale piszcie koniecznie. Do zobaczenia, cześć!